Dzień dobry, witajcie sto dziewięćdziesiątego czwartego dnia serii Codziennie do matury. Dzisiaj w zadaniu pierwszym ciągi, w zadaniu drugim pierwiastki i potęgi, a w zadaniu trzecim logarytmy. Zachęcam oczywiście do samodzielnego rozwiązania zadań, no ale to już jest chyba standard przy tym stu dziewięćdziesiątym czwartym dniu serii. Oczywiście jak już zrobicie zadania, to obejrzyjcie film do końca, tam pojawią się moje rozwiązania, a w nich być może coś, co Was zaskoczy. Dzięki za wszystkie lajki i suby. O lajki i suby w da-, dalej w przyszłości proszę. I teraz czas na zapauzowanie materiału i życzę powodzenia w rozwiązywaniu zadań. Pierwsze zadanie. Mamy ciąg, który jest geometryczny. I w tym ciągu wyrazy są jakimiś wyrażeniami z x. Dokładnie nie znamy wartości x, ale wiemy, że ciąg jest geometryczny, więc możemy zastosować pewną, pewną własność, która w ciągu geometrycznym występuje. Ja ją szybko przypomnę. Ta własność oczywiście znajduje się w tablicach. Działa ona w taki sposób, że jeśli mamy jakieś trzy wyrazy ciągu ustawione po kolei, na przykład wyraz pierwszy, drugi i trzeci, albo na przykład ustawione co dwa, ale regularnie, na przykład wyraz pierwszy, trzeci i piąty. To wtedy działa taka fajna własność, że jak weźmiemy wyraz środkowy, czyli wyraz drugi w naszym przypadku, i podniesiemy go do kwadratu, to będzie on równy wyrazowi pierwszemu razy wyraz trzeci. Takiemu wyrażeniu. I to działa zawsze, jeśli mamy takie trzy wyrazy ustawione pod rząd. Ta własność nazywa się zależnością pomiędzy sąsiednimi wyrazami ciągu geometrycznego. To jest bardzo ważne, ta konkretna własność działa w ciągu geometrycznym. Zajrzyjcie jeszcze do tablic, zobaczcie, jak wygląda własność dla ciągu arytmetycznego. No ale my wykorzystamy konkretnie tę własność. Wyraz drugi w naszym przypadku to cztery x plus dwa, a więc cztery x plus dwa podniosę do kwadratu i zgodnie z tą własnością ma się to równać wyrazowi pierwszemu, czyli x plus dwa, razy wyraz trzeci, czyli x plus jedenaście. I to nie jest nic innego jak równanie kwadratowe i właśnie je teraz roztrzaskam. Podniesiemy do kwadratu ten nawias wzorem skróconego mnożenia, czyli pierwszy wyraz do kwadratu to szesnaście x kwadrat, dodać podwojony iloczyn obu, czyli dwa razy dwa razy cztery, szesnaście x. Dodać drugi wyraz do kwadratu równa się, drugą stronę wymnażamy każdy z każdym, czyli x kwadrat plus dwa x plus jedenaście x plus dwadzieścia dwa.
Przenosimy wszystko na jedną stronę. X kwadraty i odejmujemy od siebie. Teraz x. Z tej strony z tych xów trzynaście, jak je przeniesiemy, będziemy mieli plus trzy x, a tutaj minus osiemnaście. Na tym etapie równania wystarczy roztrzaskać deltę, roztrzaskać miejsca zerowe i powinniśmy dostać x. Lecimy z deltą. Delta równa się i przypomnijmy b kwadrat, czyli trójeczka do kwadratu dziewięć minus cztery razy a razy c. Minus osiemnaście jest c, a to piętnastka, c minus osiemnastka. I jak to wszystko we właściwej kolejności policzymy, co jest bardzo ważne, kolejność wykonywania działań, najpierw mnożenie, czyli wymnażamy to wszystko, znaki nam się zmienią na plus i dostaniemy sumarycznie, jak możecie sprawdzić, tysiąc osiemdziesiąt dziewięć. A więc pierwiastek z tejże delty jest ładny, jeśli w ogóle można coś nazwać, że jest liczba ładna. To jest pierwiastek z tysiąca osiemdziesięciu dziewięciu, czyli trzydzieści trzy. Możemy teraz policzyć miejsca zerowe z wzorów na miejsca zerowe, a więc minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus trzy minus trzydzieści trzy podzielić przez dwa a, czyli dwa razy piętnaście, czyli przez trzydzieści. Minus trzydzieści sześć podzielić na trzydzieści, skracamy przez sześć, minus sześć piątych to jest pierwsze miejsce zerowe, drugie miejsce zerowe minus trzy plus trzydzieści trzy podzielić na trzydzieści, daje nam to trzydzieści na trzydzieści, czyli jeden. Mamy dwa miejsca zerowe, dla których powinniśmy uzyskać ciąg geometryczny. I oczywiście możemy to sprawdzić. Dla jedynki będzie to bardzo szybka algebra, dla minus sześć piątych troszeczkę więcej szarpania, ale oczywiście to też jest realne do sprawdzenia. A więc zobaczmy, czy nam wyszło. Zacznijmy od jedynki, bo będzie łatwiej. Wyrazy ciągu to trzy, jeden plus dwa, jak widzicie. Drugi wyraz ciągu to będzie cztery plus dwa, czyli sześć. Trzeci wyraz ciągu dwanaście. Czy ciąg jest geometryczny? trzy razy dwa to sześć, sześć razy dwa to dwanaście. Jak najbardziej jest geometryczny. Teraz zobaczmy dla minus sześć piątych. Minus sześć piątych plus dwa. To jest minus jedna cała i jedna piąta, więc mamy pierwszy wyraz cztery piąte.
Drugi wyraz cztery razy minus sześć piątych. I tu już możemy sobie to bardziej porozpisywać albo policzyć gdzieś tam obok na kartce. Może w pamięci niektórzy liczą. Obok zapiszę obliczenia, żeby Wam pokazać, jak takie rzeczy liczyć, bo być może część z Was zapomniała takie operacje na ułamkach. Jeśli dla kogoś jest to nudne, możecie przyspieszyć. Musimy pomnożyć cztery razy minus sześć piątych i dodać do tego jeszcze dwie całe. Będziemy mieli cztery razy sześć minus dwadzieścia cztery piąte plus dwie całe, czyli plus dziesięć piątych, wspólny mianownik. I teraz jak dodamy minus czternaście piątych. I to jest nasz drugi wyraz, który możemy tutaj zapisać. Trzecim już nie będę liczył, już policzę w pamięci, ten zapiszę tutaj minus czternaście piątych. No i trzeci wyraz. Musimy minus sześć piątych dodać jedenaście, czyli dodać pięćdziesiąt pięć piątych. Daje nam to czterdzieści dziewięć piątych. No i czy ten ciąg jest geometryczny? Jeśli istnieje jakiś stały mnożnik, tutaj stały iloraz między nimi, to jest geometryczny. I możecie sprawdzić, zachęcam do sprawdzenia, ile ten iloraz wynosi, ale powiem Wam, że ciąg jest geometryczny. To już dla Was taki trening, możecie napisać w komentarzu, ile Wam wyszedł iloraz tego ciągu. Znaleźliśmy wszystkie x, dla których ciąg jest geometryczny. Podam końcową odpowiedź. X należy do zbioru minus sześć piątych i jeden. Jedziemy z zadaniem drugim. Mamy wyrażenie z niewiadomą b. Mamy to wyrażenie tak przekształcić, aby uzyskać którąś z tych odpowiedzi. Będziemy tutaj się bawić potęgami, więc wklejam trzy wzory potęgowe, które nam się przydadzą. Wzór numer jeden, zamiana pierwiastka na potęgę. Wzór numer dwa, mnożenie potęg o tych samych podstawach, ale różnych wykładnikach. No i potęga potęgi. Wzory, które macie w tablicach. Tu nie powinno być żadnych specjałów, ale jeśli potrzebujecie jakiegoś dokładniejszego omówienia, dajcie znać w komentarzach. Jedziemy. Zacznę od pierwiastka z b. Pierwiastek z b to jest pierwiastek stopnia drugiego. Tej dwójki się tu nie pisze, ale ja ją teraz zapiszę na potrzeby przekształcenia. Będziemy tu mieli b do potęgi jednej drugiej. Następnie pierwiastek czwartego stopnia z b, także do potęgi pierwszej, a więc będziemy mieli b do potęgi jednej czwartej.
Następnie mamy mnożenie tych wyrażeń, więc w praktyce mamy b do potęgi jednej drugiej razy b do potęgi jednej czwartej. A więc wykorzystujemy wzór na mnożenie potęg o tych samych podstawach, a różnych wykładnikach i dostajemy b do potęgi jednej drugiej plus jedna czwarta. Wspólny mianownik czwórka, wyjdzie nam cztery. Tutaj w mianowniku, dwa w liczniku, dwie czwarte. Dodamy to do siebie ze wspólnym mianownikiem, będziemy mieli trzy czwarte. B do potęgi trzy czwarte. No i to jest całe to wyrażenie uproszczone. Teraz będziemy to jeszcze podnosić do potęgi jedna trzecia. A więc b do potęgi trzy czwarte jest jeszcze do potęgi jedna trzecia. A więc zgodnie z ostatnim wzorem b i mnożymy ze sobą wykładniki potęg, skracamy na ukos w mnożeniu i mamy jedynka. Jedynka. I jak wymnożymy licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem, dostajemy b do potęgi jedna czwarta. Przyjrzyjmy się, czy gdzieś to mamy. No jest b do potęgi jedna czwarta, ale jeszcze nam troszeczkę to ukryli za pomocą ułamka dziesiętnego. dwadzieścia pięć setnych to jest oczywiście jedna czwarta, więc odpowiedź B jak najbardziej nam pasuje. Zaznaczam tę odpowiedź i kończę z tym zadaniem, przechodząc do zadania numer trzy. Ostatnie zadanie. Musimy policzyć, ile to wyrażenie jest równe. Jak widzicie w odpowiedziach, tu nie ma konkretnej całkowitej liczby. Po prostu przekształcimy to wyrażenie na takie, które będzie którymś z tych właśnie wyrażeń. I co możemy tu zrobić? Mamy mnożenie liczby razy logarytm. Jakiś czas temu robiłem taki odcinek, w którym pokazywałem te wszystkie wzory. Dzisiaj przypomnę je na szybko. Jeśli liczba mnoży się z logarytmem, to można ją wsadzić tutaj w potęgę liczby logarytmowanej. A więc to wyrażenie możemy zapisać jako logarytm przy podstawie z pięciu i tutaj w liczbie logarytmowanej cztery do potęgi drugiej. Analogicznie zrobimy z drugim logarytmem, gdzie trójkę zamontujemy w potędze jedna druga. Będziemy mieli logarytm przy podstawie z pięciu, jedna druga do potęgi trzeciej. Teraz już możemy stosować wzory na odejmowanie logarytmów. Teraz też przypomnę, że odejmowanie logarytmów o tych samych podstawach to jest bardzo ważne, czyli w tym przypadku mamy piątkę. I drugim ważnym elementem tego odejmowania jest to, że tutaj logarytm musi być jeden przed logarytmem, a nie jakaś liczba, właśnie dlatego się jej pozbyliśmy.
To jest inaczej dzielenie liczb logarytmowanych. Już zamiast pisać cztery do kwadratu, pozwolę sobie pisać szesnastkę. A więc będę miał logarytm, napiszę go większy, żeby mi się wszystko pomieściło. Przy podstawie z pięć i teraz ta liczba logarytmowana. szesnaście podzielić przez ta liczba logarytmowana, jedna druga do potęgi trzeciej, to jest jedna ósma. szesnaście podzielić na jedna ósma. Jak się dzieli ułamki, liczby przez ułamki? Mnoży przez odwrotność. A więc szesnaście razy osiem pierwszych. Możemy szesnastkę zapisać jako szesnaście pierwszych. I teraz pomnożyć licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem. Albo mogliśmy w ogóle pozbyć się tutaj mianowników, bo są to jedynki, i pomnożyć szesnaście razy osiem. szesnaście razy osiem to jest sto dwadzieścia osiem. sto dwadzieścia osiem. No dobra, czy będziemy mieli taką odpowiedź, jeśli to uzupełnimy? Spróbujmy. Jest to logarytm przy podstawie z pięciu ze stu dwudziestu ośmiu. Nie mamy takiej odpowiedzi, ale to nie znaczy, że zrobiliśmy coś źle. Po prostu trzeba zauważyć istotną rzecz ze sto dwudziestką ósemką. sto dwadzieścia osiem to jest dwa do potęgi siódmej. Więc możemy zastosować taką odwróconą operację. Tak jak tutaj wsadzaliśmy liczbę do potęgi liczby logarytmowanej, to teraz równie dobrze będziemy mogli ją stąd wyjąć. Więc mamy logarytm przy podstawie pięć, dwa do potęgi siódmej i ta dwójka, a ta, ta siódemka eksmitowana jest przed logarytm. Więc mamy siedem logarytmów przy podstawie z pięciu z dwóch. I taką odpowiedź już mamy. Odpowiedź B, którą zaznaczam. Tyle na dzisiaj, dzięki i do zobaczenia jutro. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.